Cześć, witam Was bardzo serdecznie, jestem Rocan Pol i witam Was na moim kanale po długiej, długiej przerwie. Zakupiłem sobie ostatnio kartę 5080, do tego AMD. W zasadzie cały komputer kupiłem nowy. 64 GB RAMu, RTX 5080, AMD 9800X3D, 8-rdzeniowy procesor, najniższa wartość 4,7 GHz do 5 czy 5,7 GHz, już nie pamiętam. W każdym bądź razie, chciałem Wam pokazać, jak wygląda teraz Ark na maksymalnych ustawieniach graficznych, a jakie one są. Wiadomo, DLSS musi być w dzisiejszych czasach włączony, ponieważ chmury akurat w Arku wyglądają źle bez DLSS i drzewa też nie najlepiej wyglądają. W oddali też horyzont nie wygląda najlepiej. Na quality. Wszystko na epic, oprócz dystansu, ponieważ uważam, że akurat w Arku dystans, kiedy jest ustawiony na epic, jest zbyt ostro tam w oddali wygląda i nie wygląda naturalnie. Ma się wrażenie, że to wszystko stoi bliżej trochę niż dalej. I to nie wygląda zbyt naturalnie. Opcją, którą, dlatego dałem na high. Opcją, którą włączyłem, a gdzie nie widziałem nigdzie na YouTube, gdzie pokazują możliwości karty, czy to nawet 4090 w 4K, nigdzie nie włączałem opcji Cinematic Light Mode, a to jest opcja, która bardzo dużo zabiera klatek, natomiast naprawdę bardzo pięknie gra wygląda. Ja gram obecnie w 2K i z tą opcją włączoną na ten moment mam 80 klatek, 82. Wieczorami mam, spada czasami do 60 paru, natomiast maksymalną wartość, jaką osiągnąłem na tych ustawieniach w 2K na Epic i z tym włączonym Cinematic, 139 czy 140 klatek, czasami ponad, ale przeważnie 139, waham się tak między 80 139, w ciągu dnia 75 do 100 paru klatek na sekundę. Mega podoba mi się ta gra, teraz widzę ją w pełnej krasie. Grałem przez jakiś czas na GeForce Now, no ale tam mają kartę 4080, co prawda 24 GB, którą ciężko dostać, ale oni ją mają. Nie wiem kompletnie, jaki mieli procesor i czasami to jest jednak przez internet się gra. Wyglądało to ładnie, ale nie tak ładnie jak teraz obecnie u mnie. Szkoda, że nie ma dlss 4, bo miałbym wtedy 300 klatek i nie byłoby tylko smużenia, bo tak naprawdę FSR gdzieś tu w tle działa, chociaż nie widać go w opcjach, żeby go włączyć czy wyłączyć na ten moment. Dżungla bardzo fajnie wygląda, już teraz o tej porze nie będzie już tak mega wyglądała, ponieważ się troszeczkę, chociaż dalej ładnie wygląda. Ale już słońce zachodzi, słoneczko troszeczkę zachodzi i no nie będzie tak fajnie wyglądało. Natomiast to tak w ramach informacji, być może wrócę do nagrywania. Takie mam plany, zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, natomiast mega się cieszę, mega się cieszę z tego komputera. Cesik działa mi w ponad 500 klatkach, Cyberpunk z włączonym dlss 4 sięga 300 klatek prawie, więc naprawdę mega, mega wszystko to chodzi.
Okej, to by było tyle. Ja jestem Rocan Pol i mam nadzieję wrócić do nagrywania. Oczywiście, jeżeli ktokolwiek będzie mnie chciał jeszcze oglądać po tak długiej przerwie. A ja też mam czasami wspomniany zapał, więc teraz mówię, że wrócę, a być może nie wrócę. Tego nie wiadomo. W każdym razie takie są teraz możliwości na kanale i mam nadzieję, że coś tam czasem nagram.